Witam Was serdecznie na kanale miejskim Grzyby w Nowej Hucie. Na kanale, na którym staram się pokazywać, co w miejskiej dżungli, w miejskich krzaczorach rośnie, co można spotkać. Dzisiaj jesteśmy w parku, gdzie jest troszeczkę modrzewi. No i mamy grzybka, który pod nimi rośnie, a jest to strzępiak ziemistoblaszkowy. Tak jak wspomniałem, sypnęło nowościami tej jesieni w nowohuckich krzaczorach. Kilkanaście grzybów już pokazywałem. Dzisiaj pokazuję Wam grzybka trującego, białego, dość małego i jakże niebezpiecznego. Grzybek to strzępiak ziemistoblaszkowy. Rośnie w parkach, w lasach, wśród drzewostanu liściastego, jak i iglastego, jak już wspomniałem. Strzępiak ziemistoblaszkowy rośnie na jesieni w niewielkich grupkach. Mimo niewielkich rozmiarów, jak wspomniałem, ma bardzo dużo szkodliwych, silnie trujących substancji. Strzępiak ziemistoblaszkowy, ciężkie nazwy, aż się język pląta, jest dość pospolitym grzybem. Także nie wszystkie grzyby, które w mieście rosną, nadają się do jedzenia. Uważajcie, co zbieracie. Może nie tyle w mieście, co w lasach, bo tam też te grzyby rosną, głównie tam. Ja lecę dalej do parku szukać kolejnych nowości, a wy tutaj sobie oglądajcie. Strzępiak ziemistoblaszkowy w nowohuckich krzaczorach. Cześć!